Przedszkole.
Za łapę.
Szaman. Szaman.
O Jezu!
Tak, chodź. Szaman.
Właśnie, jakie to jest. Taki niezgrabny trochę jestem, ale wyrosnę troszeczkę z tego, ale tylko troszeczkę.
Tak. Przez to chyba, że jest taki duży. Często jak idzie tak za mną, nawet bez smyczy, to non stop się potyka, przewraca.
No, ale on jest już tak padnięty, że...
Non stop, tak? Strasznie.
Dobra, jutro o 15, słuchajcie. Jutro znowu coś porobimy. Będą znowu przeszkody i jakieś różne inne rzeczy. No teraz to buzi ci dam, no teraz to ci dam.
No do widzenia.
Co ma nóżka?
Co ma nóżkę?
Nie jest niczym. Poniewierana?
Nie no, szaman, no tak Kropka zwykle go tam zaczepia i dręczy, ale on też.
<laughs> Tylko łapą ją tam przytrzyma i ona ledwo co nie może wyjść.
To było
Cudnie, o tak, tak, tak. Tak, podgryź jej tą łapkę, tak, tak, tak.